Witam serdecznie. Gotujemy nóżki. Tego dorzucam właśnie do nóżek. Dwie kostki rosołowe dla smaku. Pietruszkę, selera, marchewkę, cebulę. Tu się gotują nóżki. Te szumowiny i tą pierwsze dziadostwo. Za chwilę, jak się dobrze zacznie kotłować, wylewam do zlewu i zaczynam, zalewam nową wodą i od nowa zagotowywuję i dorzucam dopiero te wszystkie warzywa. I niech mi ktoś powie, że nie można zjeść tanio i smacznie. <laughs> dwa dziewięćdziesiąt dziewięć dzisiaj nóżki kupiłem w Dino. Za kilogram. Tu jest kilo osiemdziesiąt. Nóżek, cały gar. Zapłaciłem, nie wiem, tam będzie cena, wrzucę. Niecałe sześć złotych. O, już się kotłuje, jeszcze dam im minutę. Wywalam do zlewu i tą wodę z szumowinami, z tym wszystkim. A widzicie, jaki tu syf jest. Niektórzy zbierają to łyżką, nie wiem po co. Wylać ten smród i nalać fajnej nowej wody, dorzucić warzywek i już będzie piękne, pachnące. Dobra, pozdrowionka. Dalej wrzucę coś. Następny etap. Obmyte. Dolejemy świeżej wody i lecimy z tym koksem dalej. Trzy godzinki przed nami gotowania i dalej mniam mniam. I tak sobie pyrka. A więc tak, minęły dwie godzinki.
Nóżki sobie pyrkają jeszcze. A my będziemy przygotowywali taką, jak to nazwać? O, produkty, które potrzebne są tutaj do tego sosu, bo jeszcze nie, sos nie, zaprawa? Jak to nazwać? Może nie, marynata? O, marynata. Taką marynatę sosu sojowego, tu jakiś tam balsamiczny, miodu trochę, imbir starty, czosnek, trochę chili. I to wszystko wybełtamy. Później wyjmujemy nóżki z, z garnka, wrzucamy albo do kociołka takiego, albo na patelnię. I jeszcze w tej marynacie obtaczamy te nóżki, obtaczamy. To wyjdą takie, no zobaczycie, takie brązowawe, ciemno. Przejdą trochę tym aromatem i tak na delikatnym ogniu jeszcze tam się niech podpyrkają jakieś tam dziesięć minut. Potem chwilę niech poleżą w tym i można konsumować. Już się nie mogę doczekać. Pozdrowionka. Pakosław leży, też się nie może doczekać. Dobra, wyjmujemy. Minęło już ze trzy godziny. Tak to wygląda. O, ta jedna to już nawet rozwala, już trochę przydługo. No, będzie parował ten kamera. O. O, widzicie? Dobra. I teraz tutaj mamy sosik. Trochę ciężko jedną ręką, ale to nic. O, i polewamy to wszystko sosikiem. O. Dobra. No, no i dobra. I wstawiamy teraz tutaj. Niech się z dziesięć minut jeszcze w tej glazurze poddusi i będzie się nadawał do jedzenia. Gotujcie. sześć złotych, kilo osiemdziesiąt jedzenia. Razem z warzywami, razem z czym tam jeszcze. No jakieś przyprawy. No nie wiem, czy to wyjdzie dziesięć złotych. Taka patelnia żarcia. Gdzie taniej i lepiej, to nie wiem.
No jest, jest. Ciemno jest, ale po Kaflowowi też się dostało. O, lepsze teraz. <laughs> Dobre? Dobre, co? Dobre? No, dawaj tu trochę.